Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na najnowszym odcinku. Jestem nad Odrą, Dolny Śląsk, Wrocław, tak zwane Pracze Odrzańskie, gdzie miały odbywać się tutaj Mistrzostwa Okręgu. Wiem, że jestem nad ciężkim odcinkiem rzeki. Spławiają się ryby, jest bardzo dużo ryb. Widzę, że i bolenie ganiają, i zapewne też ukleje są. Naprawdę, jak przyjechałem, działo się dosyć dużo. Jest godzina 9, więc no taka nie najlepsza godzina, można powiedzieć, na wędkowanie, tym bardziej, że jest dzisiaj gorąco, więc będzie ciężko, mi się wydaje, poniekąd z rybą, ale popróbuję z 4 godziny, poopalam się, spróbuję coś złowić. Jeszcze 2 tygodnie temu pływałem tutaj pontonem z kolegą i pokazywało na echo naprawdę, że jest życie, więc wydaje mi się, że mam nadzieję, że coś wydłubiemy. Cały odcinek rzeki jest sobota, cały odcinek rzeki pusty, nie było nikogo, nie ma nikogo. Ja akurat zacząłem się rozkładać, przyjechał pan z dzieckiem obok. No, ale sobie popróbujemy, połowimy. Jest niesamowita cisza tutaj, niesamowity spokój. Troszeczkę ciężko jest, można powiedzieć, z brzegami, bo tu są te kamienie takie. Sobie jakoś poradzimy, zobaczymy. Albo jedna wędka, albo dwie przegruntuję, rozrobię zanętę. No i będziemy się bawić. O Jezu, ale teraz szczupak pogoniła, bo boli, aż cała woda się zakotłowała tam koło pana. Po ostatnim swoim filmem z taką lekką kontrowersyjną miniaturką, gdzie powiedziałem, napisałem no kill na całą Polskę. Bardzo dużo komentarzy. Fajnie, że się wywołała lawina wypowiedzi waszych, można powiedzieć, na przeróżnych forach. Oczywiście te fora, które zawsze były takie trochę mięsiarsko-gumofilcowe, jak ja to mówię, no to wiadomo, że ludzie się burzyli, że mam nie być no killi, bo oni przecież rybę zabierają, albo jedną, albo dwie, albo trzy, albo wszystkie. A na niektórych innych forach spokój, są za no-killami. Oczywiście gdzie ludzie są lekko podenerwowani, bo mówią, że no po co no kill, skoro i tak rybacy wytłuczą wodę. Jedni mówią dużo kontroli, tych kontroli, jak wiecie, jest niestety jak na lekarstwo. Drudzy mówią, że muszą być górne limity. Każdy ma swoje zdanie. Ja mam takie właśnie, że albo no kill wszędzie, albo no te, jak ktoś powie, ja jestem jak że zaraz zmieniam zdanie, ale wspominałem na ostatnim filmie, że tak, albo tak jak właśnie w Irlandii, że są górne limity, można porobić, do tego kontrole, kontrole, kontrole i duże, duże kary, żeby coś tutaj można było powiedzieć, zadziałało w tym naszym kraju na plus. No dobrze, ja więcej nie gadam, rozwijam się i tyle. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że będzie Wam się dobrze oglądać. Nie liczę tutaj dzisiaj na duże ryby, aczkolwiek leszcz powyżej kilograma będzie już tutaj dużym sukcesem. Z tego co pamiętam, tutaj był dołek. Tutaj był dołek, zobaczcie.
Widzicie, co się wydarzyło? Jak pogonił drapieżnik? Tutaj był dołek, półka i dołek. I dużo ludzi właśnie na zawodach, chyba ci, co powygrywali, łowili bardzo daleko, 50, 60, 70 metr. Tu już były nawet wykoszone, są wykoszone stanowiska pod mistrzostwo okręgu, które się nie odbyły. No i tyle. Dobra, ja się rozwijam. Zaraz Wam pokażę, co w kuwecie. Tak dosyć dzisiaj prosto, bo Gross Gardons i troszeczkę miałem Jokersa takiego jeszcze starego, mrożonego, który leżał kilka miesięcy w zamrażarce, więc go dzisiaj też rzucę chyba następne nęcenie. Wałków raczej robić nie będę. Uciąg z tego, co widzę, jest na około 40, 50, no 50-60 gramów. I walczymy, ja się rozkładam. Do zobaczenia, życzcie mi powodzenia. Tu mam Jokersa w glinie. Tu mam zanętę z kukurydzą, dosyć dobrze domoczoną. Koszyk 50-gramowy opada około 9-10 sekund. Jestem na 80 obrotach korbką, więc będę łowić dosyć daleko. Jedną wędkę tylko rozłożyłem. Jest godzina 10, zbierają się chmury. Koło 14 widziałem, że mają być jakieś burze chwilowe i potem popołudniami też, więc nie wiem, ile mnie czeka wędkowania. Wałków nie będę robić, no 80 obrotów korbką, 5 koszyków puszczę, może 7 i startujemy. Będę regularnie jak zwykle przerzucać zestaw od 3 do 5 minut. I tyle. Haczyki, przypony, może 0,14, 0,16 rozpocznę na początek. Najpierw się wnęcę. Tu mam trochę, to jest takie już smrodkowate, bo to stało, a to jest świeże. Zrobimy tak, że będę troszeczkę dawać tego do środka, tego joka i czopować sobie tym. No i 5 koszyków i tyle. Łowię dzisiaj wędką 3,90 m do 120 gramów wyrzutu. Bulecik 50-gramowy. Jestem na plecionce, półmetrowy odcinek żyłki, oczywiście skrętka, czyli bulet 50-gramowy taki z góru. On fajnie leci. Na pewno warto się wyposażyć tutaj w coś, w jakąś muggę, ponieważ bardzo dużo tych końskich much, bardzo dużo drapieżnika chodzi. Nie wiem, czy to boleń, czy szczupak. Nie znam się zbytnio na drapieżnikach. Wydaje mi się, że boleń, ale naprawdę już od kiedy tu jestem, czy od jakiejś godziny, woda zakotłowała się z 20 razy. Też się boję, że jak się wnęcę tą zanętą, przypłynie drobnicę do drobnicy, wiadomo, drapieżnik, tak? No ale zobaczymy. Zawsze przy plecionce się boję, że coś połamie, no bo wiadomo, plecionka nie wybacza błędów, tak? Żyłka się strzeli, można powiedzieć, a plecionka tnie jak brzytwa. A o robakach zapomniałem sobie, tak nęcę, nęcę. Jeszcze mam białe robaki, 2 litry, kolorowe robaki, około 2 litrów. Zawsze wychodzę z założenia, że wolę dać więcej mięsa niż zanęty. Dla mnie zanęta jest tylko i wyłącznie nośnikiem.
O. Tak dobrze idą te koszyki, że może 10 się wnęcę nawet. Chcę dać tylko rybie i tylko i wyłącznie sygnał, że tutaj jestem, żeby tam coś się zakotłowało, tak? Bardzo często robię tak, że tym koszykiem co nęcę, tym też łowię. Na haczyk mam dzisiaj tylko topione robaki, nie mam żywych robaków i mam kukurydzę. Więc będę zakładać albo kukurydzę, albo topione robaki. Z mojej prawej strony jest pan, który siedzi bardziej w górze rzeki. Łowi na dwie wędki, ale przyjechał na taki wypad rodzinny, zarzucił, bawi się z córką, z rodziną, więc pewnie zarzucił na grubo. A zanęta, ta mieszanka nasza musi być dosyć mocno domoczona tutaj, ponieważ no jest to Odra, jest uciąg, jest dosyć głęboko. Nie możemy tutaj robić sypkiego towaru, tak, bo to raz, dwa znajdzie się gdzieś tam za ślęzą. Siedzę tak mniej więcej 300-400 metrów od ujścia się. O kurde. Ktoś tam był jakiś zaczep i poszedł mi cały zestaw, ale dlaczego? Urwałem cały zestaw przy nęceniu. Sprawdzałem, przesuwałem koszem i nic nie było. Gdzieś tam musiałem na coś najechać. No i co, trzeba się związać znowu, bo tylko jedną wędkę wyciągnąłem, rozłożyłem. No dobra, no mam nadzieję, że nie będzie to sprawiać komplikacji podczas łowienia. Kurde, tam ciul z tym koszykiem, boję się bardziej, że wiecie, wnęciłem się tam, a żeby nie było kłopotów, bo przesuwałem koszyk, było spoko, może trafiłem na jakieś takie miejsce, jakąś wystającą blachę czy coś. No dobra, ja się zwiążę i zaczynamy łowić, bo już się wnęciłem. Związałem się, słońce się schowało, idą jakieś czarne chmury. 10:15. Znacie to uczucie, kiedy przyjeżdżacie nad wodę pierwsi, mimo że towarzysko przyjeżdżacie, ludzie dookoła też przyjeżdżają i wszyscy zarzucają wędki po 10 minutach, a wy gdzieś tak mniej więcej po godzinie. <laughs> No to ja właśnie często jestem z tych, potrafię się rozłożyć 10 minut, ale dzisiaj sobie tak chciałem celebrować to rozkładanie się. No dobra, 0,10 nie, 0,14. Zacznę niestandardowo i zawodnicy złapią się za głowę, ale zacznę od haczyka numer 12 na przyponie 0,14. Jest tak grubiej. Na pewno jest to bardzo ciekawy odcinek rzeki. Nie jest, no jest to prostka, tak, ale to nie jest taka typowa prostka, gdzie tu jest taki uciąg 100, ponad 100 gramów. Mrzany tu raczej nie uświadczymy. Głównie to są krąpie, uklejki, leszcze. No to są wiodące ryby. No też się trafia płoć. Certy raczej tutaj nigdy nie widziałem. Bardziej taki wolno płynący odcinek rzeki, bym powiedział. Tutaj no naprawdę według mnie już 60 gramów to jest dosyć dużo. Wędkę ustawiłem troszeczkę w lewo, no bo uciąg też jest w lewo, tak?
Ja jestem zdecydowanie fanem łowienia bliskiego, jak wiecie, 20-30 metr. To dzisiaj dosyć dalej, tak około mi się wydaje 50. To też jest bardzo duży plus tego łowiska taki, że mamy samochód za plecami, więc w razie niepogody można się szybko schować. No to jest duży komfort. Jest tu tyle stanowisk, że ze 100 to spokojnie, tylko taka moczarka jest przy brzegu. Ja tu akurat sobie znalazłem odcinek, gdzie jej nie ma. Taka zielenina. No na pewno na zawodach byłoby to dosyć problematyczne. Trzeba by to wszystko wykosić jakoś tam, wyciągnąć. No i zaczep jakiś. I widzicie, wnęciłem się, tam jest ta górka i zieleninę ściągnąłem z dna. Dobra, rzucę jeszcze z 5 razy tam dalej. Jeżeli ten problem będzie się powtarzać, że będę ściągać zieleninę, przenęcę się po prostu na bliższą linię, tak? Gdzieś tam ostatnio były spore opady deszczu we Wrocławiu. Myślę, że nie tylko we Wrocławiu, były naprawdę spore opady deszczu. Ta Odra była bardzo brązowa, no i były wysokie stany. Gdzieś ten syf chyba jeszcze nie zdążył spłynąć, no ale zobaczymy, dajmy sobie jeszcze chwilę. No to często jest taka walka po prostu na Odrze. To nie są stawy komercyjne, gdzie rzucamy pyk, leżaczek. Tutaj trzeba troszeczkę się wysilić, nie? Rozwinąłem drugą wędkę, zrobiłem bliższą linię. W pierwszym rzucie od razu krąb, na dłuższej linii mam zaczepy, będę kombinować. No powiem wam, że jestem totalnie w szoku. Bliska linia, bez nęcenia, trzeci rzut. Super. 30 obrotów korbką na bliskiej linii. Dla tych, co nie wiedzą, rybki trzeba wypuszczać, bo na Dolnośląskim jest no kill. No brania, co rzut? 30 sekund, minuta, bliska linia. Skupiam się tylko na bliskiej, dalszą wyciągam. A kolejna ryba wpadła mi do zanęty.
Łowię ponad godzinę, złowiłem około 10 ryb. Jestem naprawdę zadowolony, nawet się nie spodziewałem, że aż tyle będzie brań. I przede wszystkim i były i małe, i średnie, i te większe. Te większe to mówię takie 50 deko, jedna była pod kilogram, 41-42 cm. Na robaki co rzut, branie, praktycznie co rzut ryba, mimo haczyka Kamasan B560 w rozmiarze 18. Ta ryba miała troszeczkę problemu z przyjęciem, no trzech jednak białych robaków, nie schodziłem poniżej. I teraz już mówię sobie, a bardziej selektywnie, dorzuciłem ziarko kukurydzy i widzieliście też taki leszczyk na około 40-30 deko, więc fajnie, jak widzicie, odra żyje, odra ma się bardzo dobrze. Pan z prawej strony nic nie łowi, chyba dostaje lekko nerwicy. I to też jest to, o czym mówiłem. Niektórzy łowią, rozkładają się po 10 minutach i łowią. Dobra, jeżeli znasz wodę, to spoko. A ja staram się zawsze dłużej, bo chcę przegruntować, sprawdzić i tak dalej. Myślałem, że ta dalsza linia dzisiaj będzie ok. Trochę zaczepów, trochę zieleniny postawiłem na bliższą linię, bo widziałem, że też ryba się tu spławia. Jestem naprawdę zadowolony z tego wyniku. Już jest branie, ale to jest drobna ryba. I co chciałem powiedzieć, jak widzicie, dla znawców Odra ma się bardzo dobrze, przynajmniej we Wrocławiu. 2 tygodnie temu, co pływałem, powtarzam, pontonem z kolegą, z Tomkiem, widzieliśmy, że Odra żyje, Odra jest naprawdę w dobrej kondycji, więc ryba jest, rybę, jak widzicie, łowię. Mówiłem przed łowieniem, że tu nie będzie ogromnych ryb, nie będzie wielkich ryb, tu jest takie bardziej zawodnicze łowisko i rzeczywiście dzisiaj to łowisko daje. Ja jestem naprawdę zadowolony, jak na upał, zobaczcie, jest koło południa, skwar i tak dalej, duszno. Ryba jest, ryba żeruje, ryba bierze. Bardzo dobra woda na zawody, świetna woda na zawody. Szkoda, że te mistrzostwa okręgu no nie wypaliły, bo według mnie tutaj ekipa by naprawdę miała duże pole do popisu i tyle. Ja osiedzę jeszcze sobie dalej i zrobię sobie może jakieś jedzenie, bo wziąłem dzisiaj kuchenkę, może zrobię sobie kawkę.
Teraz zmieniłem na malutki haczyk czerwony, 30 sekund ryba. Typowo zawodnicza. Nie lubię tego słowa, bo dla mnie ryby to też nie są punkty, ale powtarzam, pod zawody woda liga. No i już na koniec. No dobrze, ponad 3 godziny łowienia z przerwą na kawę i na jedzenie. Około 25 ryb. Czy wynik dobry, czy niedobry, zostawiam to Wam. Ja jestem bardzo zadowolony, oceniam swoje łowienie dzisiaj na takie 4 z plusem. Ryby były mniejsze, minimalnie większe, jeden bonus, więc naprawdę spoko. Odra żyje, Odra ma się dobrze. Tyle, ile dzisiaj tutaj, powiem Wam, spławiało się drapieżnika, ile rzucało się drapieżnika w łowisku, to tyle jeszcze nie widziałem na własne oczy. Trzymajcie się, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Może znowu nad Odrą. Hej!